Idę stąd, jak najdalej od Ciebie! Witam Was kochani, ja jestem kamerzysta. Niestety nie ma z nami dredziarza, bo dredziarz zachałpał na jakimś melanżu i po prostu leży teraz najprawdopodobniej pijany na jakiejś klatce, więc niestety nie wystąpi na dzisiejszym odcinku, ale to nie jest najważniejsze. Wpadłem na rewelacyjny pomysł, w którym spędzimy calutką noc, calutką noc w namiocie, w parku, w parku, dokładnie w parku ale publicznym. Ale kto? Kto? Że niby ja? No, że niby ja i ty. Dlaczego? Co dlaczego? W parku? Na co? miocie? W zimę? Zapomniałem e, też dodać, że za kamerą jest niestety moja irytująca dziewczyna, która Wypraszam będzie... Wypraszam sobie. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ja mam zawsze cudowny nastrój. Najważniejsze Ech. jest to, że ja nie będę spała w żadnym parku. Ale nie mam operatora innego. No to masz problem. No nie, nie mam problemu, bo ja nie mam innego operatora, musisz to nagrać. Ale jak ty sobie to wyobrażasz? No co sobie wyobrażam? Śnieg pada. No to pokaż, no pokaż, no pokaż. Gdzie Ale jest się? mróz. To mróz czy śnieg? No jedno i drugie, pewnie wieczorem będzie padał. Wieczorem będzie padać, jak ja sprawdzałem prognozę pogody, jest słońce i w ogóle nie ma chmur nawet, co ci nie pasuje znowu? A ten nemat będzie ocieplany chociaż? Wiesz co, rozpalę tam ognisko w parku i włożymy poduszki, ocieplimy go styropianem, normalnie wybuduję może dom, co w tym parku? Ale ognisko jest nielegalne w parku. Dobra, jeżeli jesteście nowi na kanale, zostawcie taki sam czerwony przycisk tam na dole. A ja zapraszam Państwa do oglądania, niestety ten dzień będzie... To no ja ciężki. Was też zapraszam do oglądania. To, to, to zapraszam. Żadnej pomocy człowiek musi wszystko sam robić. Co się, co, co się dzieje? Co się stało? Mi pomóc! Czemu się wywróciłaś? No przecież walizki ciężkie. Jezu wnoszę. chryste! Ale po co te walizki bierzesz? No przecież rzeczy muszę zabrać jakieś ze Nic sobą. się stało? Ale po, po co te walizki? No nie boli! Wszystko przez ciebie. Czemu przez mnie? Bo mi nie pomogły z niczym. Z czym miałem ci pomóc? ty wziąłeś walizki, walizki w ogóle. Niech rzeczy! Muszę się jeszcze pomalować, wykopać, co ty myślisz? Ale to jedziemy na jedną noc do parku. Tu są dwa rzeczy na 3 tygodnie. Po co ty to wzięłaś? Żeby nie być jutro brudna i śmierdząca. Ale jutro wracamy do domu. Po nocy w parku wracamy do domu. Po co ci te rzeczy? Czego ty nie rozumiesz? Jedziemy na jedną noc! Nic ci się nie stało to w ogóle? To nic nie się ze schodów. Przez to, przez swoją głupotę Nie głupotę, to są moje rzeczy, tu jest wszystko. Wszystko, co nam będzie niezbędne. Dobra, idźcie, nie wiem. Muszę się pomalować i wykopać, żeby nie śmierdzić tak jak jakieś menele. Dobra, muszę się wykopać, tylko proszę cię, błagam cię, zrób to szybko, ja już myślałem, że wychodzimy. Już ci ubrałem. Kochanie, jestem już gotowa, spakowałam torebkę, tak jak mnie prosiłeś i możemy iść. Wiesz, że czekam tu od 3 godzin. No przepraszam cię. Wiesz, że musiałam się pomalować włosy zrobić. Wziąłeś. Powiedz, że chociaż wzięłaś te najważniejsze rzeczy, które miałeś. No tak, wzięłam to rybeczkę, tak jak chciałeś. I tu są te najważniejsze rzeczy, tak? Oczywiście, że tak. To są najważniejsze rzeczy. Zdaliłeś mi wszystkie moje rzeczy, moją paletkę! I jedna paletka moje spadła, kosmetyki. Boże! Oddam co tego, Ci za to pieniądze! Jedna, to jest zalimitowana paletki. No i co z tego? Oddam Ci za to pieniądze. Nie obchodzą mnie Twoje pieniądze, chcę swoją paletkę z powrotem, swoje kosmetyki i swoje spokojne życie! A nie jakieś nocowanie pod namiotem! Możemy po prostu wyjść. Nigdzie z Tobą nie idę. Jak nie idziesz ze mną? Nie idę z tobą Ale dlaczego? Za to co zrobiłeś Ale co ja ci zrobiłem? No paletka spadła Robiłam to co chciałam przepakowałam się w torebkę Ale ty wzięłaś niepotrzebne rzeczy, po co ci na przykład balsam, po co ci nie wiem krem do dupy, no nie wiem, po co ci to wszystko? Po Potrzebne prostu Bierz torebkę Buzdą torebkę nie, zapakuj jedzenie, zapakuj tutaj jedzenie i wychodzimy stąd po prostu, okej? Okay? Jakie jedzenie? Jakiekolwiek, zaraz oddam ci za tą paletkę, proszę cię uspokój się, bo widzę, że już się się, uspokój się, bierz torebkę, zapakuj najważniejsze rzeczy, okej? Okay? Okej. Okay. W końcu po pięciu godzinach żmudnej pracy naszej księżnicy udało się pomalować żmudnej swoją... pracę pracy nad samą sobą, nad makijażem, nad włosami. No właśnie, po pięciu godzinach w końcu udało nam się wyjechać na miasto, jedziemy aktualnie do Decathlona czy eee, namiot, tak? kupimy sobie namiot. Ale jakiś taki ekskluzywny namiot. No pozwolę ci wybrać namiot. A pewno wybiorę to co jest najlepsze w tym Decathlonie, cokolwiek to jest. Ja już się boję co ty wybierzesz, wiesz? Dobra, w każdym razie jest godzina prawie 21, także musimy, musimy się spieszyć, żeby rozłożyć się w parku przed 23. I zaczynamy noc w parku. Słuchaj, musimy się spieszyć, e, baba powiedziała, że nie ma w ogóle możliwości kupna e, namiotu, bez poza sezonem, także musimy jechać na Eliksie, już coś zorwałem. Używany namiot. Jak używany namiot? Używany namiot? Ty jesteś nienormalny? O co ci chodzi? Dobrze, aż mnie z nóg ścięło. Ale co jest nie Ktoś stał w namiocie, nie wiadomo kto tam stał w tym namiocie. A to tylko namiot jest, ja mogę prześladła nowe kupić. Nie, no po co, nie wysiłaj się, prześladła trzymaj możesz kupić używane. Ale o co ci chodzi? Jaki jest twój problem znowu? Zawsze musisz tak, odwalać, zawsze musisz że odwalać? ja nie wiem kto był w tym namiocie i co robił w tym namiocie. I ja mam stać w namiocie? Tak no, wstań po prostu. Chodźmy do auta, mam już umówioną... Dobrze, te... dobrze, tylko daj mi chwilę czasu, muszę zebrać siły. Mam już umówioną tyfiarę, kupimy od niej namiot. Dobra, dawaj ze mną, lecimy. Ja nigdzie z tobą nie idę. No przecież musimy namiot wziąć. Przecież to jest jakaś patologia, jeszcze coś mi się stanie. Jaka patologia? Daj spokój, że bloki są odrapane, to nie znaczy, że nigdzie patologia. Nie, stąd się nie ruszam, to jest najgorsza dzielnica z możliwych. No bez przesady, no tu, tu tylko trzy morderstwa były. O, super, zachęciłeś mnie bardzo. Tym, nie żeby dzisiaj. Nigdzie nie. W tym nie tygodniu tylko trzy morderstwa były. Nie idę. Dobra, idę sam w takim razie. Ale to, to zostajesz sama w aucie. Nie, nie zostawij mi samej w aucie. Patrzcie, ktoś tam wyszedł z klatki, zaraz to jest pewnie ten morderca, który mnie zaraz tutaj zabije. Zostawił mnie samą tutaj, nie wiadomo co to za ludzie są, kto tutaj w ogóle mieszka. Bra, błagam, błagam, pomóżcie mi, ja nie wiem co mam zrobić. Czy ja mam na policję, co ja mam zrobić, jak on już tam nie wróci. Płaka, pomóżcie. Czy to on idzie? Tak to on, Boże, jak on mógł mnie tutaj zostawić, przecież ja zaraz normalnie nie wiem, co mu zrobię. Czy ty wiesz, co że tutaj jest? był morderca, chciał mnie zamordować? Co? Morderca! Dobra. Tam w klatce był morderca, tam, pewnie się Jedziemy czai do teraz na nas, gdzie jest ten namiot? Masz ten namiot! No mam tutaj. Nie widzę cię, cały czas mnie stresujesz, cały czas po prostu życie mi rujnujesz! Dobra, przestań gadać, bo mi cię nasz hamulec za... Kurde! Musisz! Muszę! Bo sam mnie tutaj zostawiłeś! A nie chciałaś iść ze mną przecież! Zabiliby nas tam we dwoje! Tam normalni ludzie mieszkają! Nie normalni? No normalni, no w sensie no to, że... Blok jest odrapany, to nie znaczy, że mordercy tutaj mieszkają bez przesady. Od 15 minut mi mówisz, że tam mieszkają mordercy. No, przecież sam tak powiedziałeś, że tam są Ale no to mordercy. był żart, to był żart, Kaki to był śmieszny żart, żart tam nie było nic nie było w tym śmiesznego. To jest na pewno prawda. Widziałeś to otoczenie, widziałeś te budynki. Tam na pewno mieszkają tacy ludzie. Co, że podchodzą z kosą i Oczywiście, Walą. że tak. No na pewno. Patrzył się na mnie. Że ktoś się na ciebie patrzył, no to Jezu, to może starsza pani 80-letnia, gdyby się na ciebie patrzeć i Ty pomyślisz, że ona chce cię zamordować, tak? Nie wiem, on był niebezpieczny, bo miał nóż w kieszeni. Tak, na pewno, może jeszcze yy, wibrator miał. Bo, bo gwałciciel przy okazji. Dobra, gdzie my idziemy? No do parku, no a gdzie idziemy? No musimy rozłożyć namiot. Namiot? Przecież to jest jakaś kosmetyczka. Nie, no to jest namiot. Moja kosmetyczka jest większa. No to akurat to sobie darujmy. W każdym razie znajdźmy jakieś fajne miejsce. Może tu. Co ty to Pod lampą? No, pod lampą, żeby było jasno. no Chyba nie chcę, żeby było ciemno. No. Czy w tak, takim ciemnym miejscu? Nie wiem, pod lampą, no to inni ludzie tam stoją, czy coś tam no robią. Dobra, no dobra, ale my sobie rozłożymy namiot. Posłuchaj, może jacyś bezdomni nas odwiedzą wieczorem. No tak, może jeszcze z nami zamieszkają. Zaprosimy ich do naszego namiotu. A chcesz? Nie, no nie ma problemu. To co? Chcesz rozłożyć? Ja mam rozłożyć, że to ty, to ty jesteś mężczyzną. Co ty robisz? Długo ci to jeszcze zajmie? A skąd wam wiedzieć? No i nie wiem, ile ci rozkłada namio. No coś zrobić, to po co No boś w ogóle może mi pomogła zamiast tutaj stać. Nie, ja idę do samochodu, jest mi zimno. Papa. pa! No ja poczekaj, no. Nie będę cię czekać. No poczekaj no. Nie będę ci pomagać! Ale no zobacz, no, romantyczny ten nastrój próbuje zrobić. Romantyczny nastrój psuć. W deszczu w jakimś parku, gdzie pełno Żuli i meneli, zabójców, morderców? Jakich zabójców? Dobra, jak chcesz coś do auta, jak skończę, to po prostu cię zawołam, tak? I tak nie przyjdę. No chodź, nie błądziła. Nigdzie nie idę. No chodź. Nie. No chodź, skończyłem. Nie, tam jest brzydko, mokro i pewnie już bezdomni są w tym namiocie. No nie ma jeszcze bezdomnych, chodź. Na pewno są. No jak tak będziesz długo się zastanawiać, to zaraz przyjdą. Idziesz? Muszę się zastanowić. No chodź, pokażę ci trzy godziny mojej pracy. O dobra, no dobra, dwie i pół chodź zobacz. Nie, zaraz zaraz ocenię. Patrz. Ojejku, jak przytulnie fajnie dwa kocyki kocyki podusie i co podoba ci się no fajnie już ci nie przeszkadza że to są bezdomni dalej mi to przeszkadza ale jest mi spędzamy tutaj noc no może tak z godzinkę tylko nie no całą noc noc no z, zaraz zamówię zjedzcie do parku i zjemy na ławce co ty na to na ławce? Jak Ławka bezdomi. jest smogra, deszcz pada. No to co? Zaraz ją wezmę, jeden kocyk i przeczyszczę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dawaj, no, normalnie, zamówię żarcie, wezmę, wiesz, szampan, świecę, Masz płatka. szampana? No pewnie, że mam, wszystko, o wszystko zadbałem. A truskawki? Nie no, to, o to akurat nie zadbałem, nie jestem sklepem A kawior? Nie no, ale szampana mam, chodź mm. zobacz, patrz, przy tym śmietniku Wyobraź, sobie romantyczną kolację? Zdecydowanie nie. Śmietnik dodaje uroku. Mhm. Tu mamy nasze mieszkanie. W środku ładniej to wygląda. Tak jak rodzina i dom. Dobra, ja już wychodzę z namiotiku, bo słyszę, że mnie woła. Już idę. Dobra. O kurcze, jak romantycznie tylko ten śmietnik jest brzydki. Ale co? Ten śmietnik jest właśnie dodaj uroku. Dobra, siadaj. To romantyko, nie? Szampan. A gdzie kolacja? Ale zaraz zamówię. Co byś zjadła? Kuchnia włoska albo japońska. O! Na zdrowie. Pani, o z No widzisz? co ty? Pani chyba nie chciała się do nas przysiąść. No bo widzisz, że jesteśmy na randce. Na randce? Uważasz to za randkę? No. Ja myślałem, że to jest film zwykle do internetu, no ale no. skoro uważasz to za randkę, no to. Z... No widzę, że się starasz, ale oczywiście ci nie wychodzi. Ale nie dla ciebie, dla filmu, dla internetu tak naprawdę się staram. Boże... No dobra, żartowałem oczywiście dla ciebie, że kochani się staram. No. Proszę, dla ciebie pani. To co bizerła w końcu finalnie? Włoska. Włoska? Tak, makaronik, pizza, pasta. No dobra. Dzień dobry, ja bym poprosił pizzę salamę. Salami No i z serem. I jaki rozmiar? Duża. Z sosem, czosnek, pomidor? sosem czosnkowym. Adres dostawy Hotel, hotel Park. Jaki park. hotel? Hotel Park w Parku Żeromskiego. Do godzinki, okej. Okay. Dobra, dziękuję bardzo. To tu jest jakiś hotel? No tu masz hotel. Tu jest hotel i my jesteśmy tam, przy śmietniku, przy yy, w namiocie jakimś. No, a na no, tym polega film. Nie iść spać w hotelu. Zjeść normalnie jak ludzie, nie jakoś pizzę. Jeszcze z salami powiedziałam, że chcę bez mięsa. Salami to mięso. To, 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 to z osła jest to, to nie mięso. Bo osła, nic nie będę jadła. A co ty taka? Wybrzydzasz? Bo obok jest hotel! to nie pięciogwiazdkowy. Nie, no cztero. No to jeszcze gorzej. Czemu gorzej? Bo my mamy jednogwiazdkowy. Tutaj nie ma żadnych gwiazd. Zaraz będzie pizza, zaraz zjemy, godzinkę za poczekasz. Za godzinę! To, że pada deszcz, to nie jest moja wina, tak? A czyja? Natury. Za Trzy dwa, dwa ja złote. Się napić. Nie za 2 złote, tylko 13 zł z Lidla, tak? Już idzie do nas pizzerka. Jest mi zimno, jestem głodna i wiem, że nic nie zjem bez pizzy z, z osłem. No ale no co ci przeszkadza pizza z osłem? Prosiłam o wegetariańską. o wegetariańską? Bez mięsa. Ale dlaczego bez mięsa? Z mięsem jest właśnie dobra. Nie lubię mięsa. Ale dobra jest z mięsa. Dobry? To nie się... tak. Pierwszy raz, nie? Zawsze trzeba czegoś skluwać pierwszy raz. Że ja coś agresywnie tutaj byli czy co? Mówię, że są różni ludzie, nie? Państwo jesteście powiedzmy we dwójcie, a jakbym zobaczył tutaj jakiś trzech chłopaków, chyba bym na pewno nie poszedł. Aha. Nie, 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 my, my raczej spokojnie, tutaj wieczór sprawdzamy. ja mówię, no to Chyba za, za spokojnie, bo się wylał szampan właśnie. Dobra, dziękuję bardzo. Rozlałeś szampana. No i co z tego, że rozlałem szampana? No troszeczkę. Będziemy jeść na brudnym obrusie. Daj spokój, nie przesadzaj. Jestem troszeczkę podpity tak, no wypiłem szampanika, no to logiczne, że troszeczkę się podpiłem. No. Jakbyś piła e, równo ze mną, to też byś była pijana. Dobra, w każdym razie zjedzmy pizzerkę. Nie będę tego jadła. Dlaczego? Bo tam jest mięso. Wszystko można załatwić. Jest mięsko, zaraz może go nie być. U, Brudnymi łapami, przecież przed chwilą namiot o, kupiłeś o to No ale zobacz, jeszcze patrz jak pa, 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 pachnie, składałeś, patrz jaki aromat z niej leci. No, o, o boże, o, boże, no ma. się, boże, jak dobrze jak dobrze, jak dobrze jak tutaj móce śmietnik No proszę! Nie, no zjedz, nie. no gardzisz pizzą, nie Zobacz jaka pyszna. Tego. No oh, zjedz. No i jak cię tu zadowolić, co? Jak Cię tu zadowolić? No w jaki sposób ja mam Cię zadowolić? Pada... Kupiłem dobrą pizzę, dobra pizzerka. Pada też, jest mi zimno. Ta dobra, zaraz szabra. pójdziemy do namiotu, zaraz pójdziemy... Do... No nie, nie panikuj, zaraz Znaczycie pójdziemy do namiotu. Jest szampan, jest wszystko. Nie. No nie przesadzaj. Poczułem się obrażony, tak? W tym momencie poczułem się obrażony, bo naprawdę się starałem. No, ja się czuję obrażona. I co, szczęśliwy jesteś, że zjadłeś zwierzątka? I że tak się nażarłeś, jak... Nie wiem kto. Mm. Patrz jaki masz wielki brzuch. Wstyd, ja jestem głodna, nic nie zjadłam. No to A ty chciałbyś całą pizzę. Cze? Nie, chciałam pizzę bez mięsa. A tu masz te. Ty lubisz te. Mm. Nie lubię tych dupek. No, ale super, <śla> bo po prostu randka i w ogóle. Każda pewnie mi zazdrości. No pewnie tak. Myślisz co, że jakiś chłopak by zabrał dziewczynę do parku i zrobił taki namiot? Naprawdę. No nie no pewnie inni chłop, chłopcy zabierają swoje dziewczyny, swoje wybranki życia do jakichś pięciogwiazdkowych y, hoteli, ekskluzywnych z basenami, masażerami, z jacuzzi ze wszystkim. No i co? Y, żaden nie zabiera do parku. Zaraz idziemy spać, bo nie będziemy też tutaj całe, całej nocy. Lepiej chodźmy do namiotu, no bo masz rację, pada cały czas. No to. Zapraszam, ja zaraz przyjdę do Ciebie, kochanie. Dobrze, napiszę jeszcze. E, musimy wytrzymać do 6 rano, no bo to w sumie taka noc będzie, nie? A która jest godzina? No nie wiem, pierwsza? Może pierwsza 30? Boże. No co, 4,5 godziny nie wytrzymasz? Nie wytrzymam w zimnie. w kocyki są w środku, bez przesady. Kocyki? Przesazji. Co z tego? Skoro deszcz pada, utoniemy, utopimy się. Dobra, chodź. Daj kamerę. Dobra, kochani, ja właśnie czekam na nią. Jaką ją? A co? I co? Rozwaliłaś namiot? Bo to jest takie po prostu nie wiadomo co. No weź, nie rozwalaj tego namiotu. Dobra. Już mam katar. Patekora. Buty musisz ściągnąć. Buty mam ściągnąć, Coś będzie mi zimno w stopy. Ja muszę rozwiązać sznurówki. Zamkniesz to w ogóle? Dasz to zamknąć no ten namiot? No dam, tylko muszę buty ściągnąć. A buty w środku oczywiście zostawiamy. Nie no, na zewnątrz, po co w środku? No ja. to no też syfu nie będziesz robić, zostaw na zewnątrz. Mam klaustrofobię. Fajnie Co, jest. Chcemy tak leżeć do rana? No musimy tak poleżeć, no. A jak myślałeś, że to będzie wyglądać? Przecież ja nie zasnę. Poczekaj, wezmę światełko jeszcze. Weź ten y, kocyk. Nie mam siły, żeby, żeby się okryć. Ja się okryję, przynajmniej. Nie jest tak źle, te kocyki od no, dołu maledie, po prostu ogrzewają. Tak, tak. Nie no, Malediwy to to nie są, no ale... Ale jest wygodnie w miarę. Także, kochani... Śpimy sobie... Coś cały czas mi się coś bija. Te cholerne świeczki mi się wbijają. Ja nie wiem jak ty, ale ja idę spać. Dasz zasnąć? Bo tam autobusy jeżdżą jeszcze, nie? Kochanie. Kochanie, obudź się. Kochanie. Ktoś tutaj chodzi wokół namiotu. Trzeba światło zapalić. Musimy stąd szybko. Wstawaj. Wstawaj. wstawaj! Ktoś chodzi wokół namiotu. Co się dzieje? Zabiją nas. nam krzywdę. Proszę Cię, Jezu Chryste, Jezu gdzie jest zamek? Nie masz żadnej broni. Jaka broni? Lud, tu normalnie ludzie chodzą, może ktoś przechodzi po prostu. Normalnie ludzie w parku w nocy. Daj sprawdzę, gdzie położyłaś buty? Tutaj były. Jak tu były? No przecież tutaj je zostawiłam. Tu? Tak, tutaj. To Ukra czyli co? Ukradli na buty? Moje buty ukradł? Nie no ale serio, serio tu położyłaś na pewno i tu położyłaś? No poszłaś? tutaj były moje buty i twoje Nie no nie gadaj, że zarąbali buty Nie no na pewno, tu, tu na pewno je kładłaś? Jak my wrócimy do domu, to jest koniec świata Tu na pewno je kładłaś? na pewno tutaj je kładłam Aaa oh, pierdziele, zapomniałam, że jesteśmy w Polsce, nie? Zostaniemy tutaj na zawsze I Dobra, nie panikuj, daj spokój Czemu nam ktoś buty ukradł? Nie ja, no skutu, jak my bez butów wrócimy, ja piłem, nie? Nie pojedziemy autem Tak słodko Telefon mi się rozładował, nie mamy prądu w tym namiocie. No dobra, ja coś wymyślę, spokojnie. Nic nie wymyślisz, nic nie podrabiasz. Idę stąd do pięciogwiazdkowego hotelu na masażach. Na wszystko idę stąd, zostawiam cię. Nie interesują mnie żadne buty. Bierz ten kot świerdzący. Idę stąd. Jak ty Idę! Ale się biegnie? Do hotelu! Do hotelu idę! Jak tak dalej od ciebie!